Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, Dominik Power. Dzisiaj gramy po raz pierwszy w G T A Online na moim kanale. I dzisiaj ze mną jest Baluchiox. Na ostatniej nagrywce go nie było, ale teraz jest. Przywitaj się.
Cześć, witajcie.
I teraz lecimy właśnie samolotem Baluchiox. E, I tak, co jest jeszcze na tym online? Mam cheaty do e, online'a, premier. Jeżeli pod tym filmem zostawicie dwadzieścia lajków, to robię poradnik, jak zainstalować cheaty. Spokojnie, nie jestem jakimś trolem, nie troluję ludzi, robię sobie tylko, te cheaty są dla zabawy. Mam drugie konto, gdzie gramy legitnie, prawda?
Tak, prawda, prawda.
Baluchiox zarobił tą kasę legalnie, ale w bardzo dziwny sposób. Mało kto tak zarabia. Jeżeli chcecie, to zostawcie czterdzieści łapek i, zasu- i e, to Baluchiox wam pokaże, jak to zrobić, prawda?
Tak.
No więc sobie tak, lecimy teraz, Baluchiox, zawracaj. Widzowie, w ogóle jest challenge, żeby e, ostatnio e, poza odcinkiem próbowaliśmy wylądować, ja jako stojąc tutaj, i ostatnio tu na tym zakręcie mnie po prostu wywalił Baluchiox, prawda?
Mhm.
A i co trzeba Baluchiox zrobić na moim kanale?
Zasubskrybować i zostawić łapkę w górę.
No właśnie, i teraz spadam sobie nielegitnie, więc sobie teraz widzowie właśnie do czego są cheaty, żeby potem nie w morzu nie zanurkować, no to po prostu sobie daję no clipa, nie? Ogólnie teraz sobie trochę pozwiedzam, ja trochę zaprezent... Teraz się w ogóle trochę Baluchiox pościgamy, co ty na to? Ja ci zrespię auta takie, co się będziemy ścigać, co?
A ja mam swoje auto, ja bym myślę, że mógłbym swoimi.
Ty swoim pojedziesz? Dobrze. Tak ogólnie e, cheaty są bardzo w porządku, tylko jak będzie ten poradnik, to wam muszę powiedzieć, że cheaty trzeba używać e, z głową, prawda Baluchiox?
Oj, tak, tak.
Bo niektórzy e, robią tak, że cheaty używają tak nie z głową i potem gracze trolują i potem mi będą pod poradnikiem pisać, że dostali bana za e, po trzech dniach, a ja już gram na tych cheatach okrągłe dobre już dwa tygodnie, prawda?
Aha.
Więc tak, trochę się pościgamy. Zniknął ten tor wyścigowy, czy jest dalej?
Wow!
No właśnie, to była, a tak a propos widzowie, pozaodcinkowa niespodzianka dla niego.
Stary milimetr, żebym walnął czubkiem y, samolotem o to.
No i widzowie, ja teraz szybko widzom trochę zaprezentuję te cheaty. Na tych cheatach to jest oczywiście cheaty do G T A Online. Można na nich sobie tak fajnie skakać, mega jump. No, są naprawdę spoko, więc co ty na to, żeby Baluchiox zamawia, zamawia sobie auto i się możemy ścignąć trochę na, po prostu na tym. Co ty na to?
Ja myślę, że mógłbym sobie zamówić formułę.
Jaką masz tą wyścigówkę taką?
Tak, tak.
A z jaka jest ona aktualizacji? Summer...
Eee, o nie wiem, o nie wiem.
Dobrze, więc ja sobie, e, widzowie, jeszcze tutaj, co ty na to, Baluchiox, żeby tutaj wjechać, że ja jakąś e, rampę sobie jeszcze pozwolę zrespić?
Okej, okej. Ja sobie wjeżdżam teraz do hangaru, żeby tam za, ten, zadokować mój samolocik, nie?
Ej, ale ci wojskowi, tak a propos, są tacy śmieszni, bo oni, bo oni teraz nie umieją wjeżdżać, nie? Wiesz o tym?
No.
Bo oni się teraz, on... Co za, patrzcie widzowie, w ogóle mo mogę jak chcecie, jak zostawicie pod tym filmem trzydzieści łapek, to mogę nagrywać tacy, jak niektórzy youtuberzy nagrywają. Takie, e, tak jakby to można powiedzieć, e, takie choćby śmieszne momenty. No widzicie, co teraz, to nie jest zbyt śmieszny moment, bo patrz co Baluchiox przez przypadek zrespiłem, chodź tu zobaczyć.
Już idę.
Jak się wam ta seria podoba na cheatach, nie, po, nie piszcie w komentarzach, że jestem cheaterem i to jest złe, bo ja po prostu sobie dla zabawy to robię, prawda Baluchiox? Nie cheatujemy i ty, Baluchiox też miał kiedyś cheaty, ale teraz ostatnio zarobił dużo hajsu, no i po prostu nie chcę być już cheaterem, więc Baluchiox, to co ty na to, żeby przyszłeś do mnie?
Tak, tak. Jasne. Yy, tylko poczekajcie widzowie, ja za sekundkę do was wrócę, bo muszę zrobić jedną rzecz.
A gdzie Baluchiox idziesz?
I za sekundkę do was wrócę.
A to jedziesz autem czy coś?
Więc yy, nie, nie, ja muszę na chwilę yy, no, zrobić taką jedną rzecz, więc yy, ten. Zaraz będę, a ty się przygotuj do wyścigu.
To się Baluchiox e, wycisz, a ja jeszcze trochę cheaty zaprezentuję.
No dobra, no to yy, zaraz wracam.
No więc tak, e, w tych cheatach można robić tak. Można robić teleport, ale co wam fajne pokażę widzowie, to jest bullet mods. I klikasz sobie, o niestety tu chyba nie będę tak mógł do końca. I tutaj na przykład mamy money, money gun. I jak zaczniemy sobie strzelać, to nam wypadają pieniądze. Naprawdę spoko, na tym się nie da zarobić dużo widzowie, ponieważ z, e, no ja, e, bo to tak, taki choćby jak to są, ten gościu taki ze sklepów wam wydaje hajs, no to tam dostajecie po, nie wiem, tysiąc złotych, no to to jest nieopłacalne tak se respić to. Ale co jeszcze jest tu fajne, można sobie różne właśnie takie rzeczy respić, co ja teraz sobie zrespiłem, jest naprawdę spoko. Za ten czas, zanim Baluchiox wróci wam całe te mod menu ze... O, umówmy się tak, mogę nawet wam szybciej pokazać. Wystarczy, że wbijecie w mod menu, jednak nie te piętnaście, tak jak mówiłem, tylko wbijcie sobie, wbijcie pod tym filmem po prostu dziesięć łapek. Jest to możliwe, bo pod filmami z Minecrafta tyle wrzucacie.
Wystarczy, że tyle wrzucicie i po prostu będzie od razu e, po prostu poradnik. A jest to troszkę trudno. Zajmie wam to około, około tak gdzieś e, godzinki, mi zajęło to czterdzieści minut. E, więc tak, teraz włączyłem sobie Goda i Super Jump i patrzcie, jak możemy wysoko skakać. Jak jakiś normalnie superbohaterowie. Włączyłem sobie Goda, ponieważ jak tak skoczymy, potem spadniemy, no to wiadomo, że bez Goda to jak tak spadniemy, no to nie przeżyjemy, moi drodzy widzowie. No, te cheaty są naprawdę ładne. Yy, mam nadzieję, że wam się ta seria spodoba, tak jak z Minecraftem, bo Minecraft naprawdę, seria Minecraftowa wam się podobała. Yy, Forza Horizon, tak widziałem, widzowie, średnio, średni, średniej, tak bo było tylko sześć lajków pod filmem, a normalnie w Minecrafcie to było po, dzie- po dziesięć, po jedenaście, dwanaście, coś takiego, więc ta seria wam się podoba, ale Forza Horizon też będzie na kanale, a jak wam się ta seria podoba, to strzelajcie subskrypcję i dawajcie lajka. Więc teraz trochę się pobawimy i za ten czas, jak zanim Baluchiox przyjdzie, polatamy sobie laserem. Ale na początku musimy zgasić te wkurzające mega jump i zgasić sobie Goda. Tak a propos, to te cheaty tylko działają na, na po prostu na kom na komputerze, ale jeżeli zostawicie pod tym filmem czterdzieści lajków, jest to trochę takie czasochłonne, bo to tak szybko nie wbijecie, ale jak zostawicie, to postaram się ogarnąć cheaty, cheaty na P S cztery. Ogólnie e, nie wiem, czy mnie będzie Wanted gonić, ale mam nadzieję, że nie.
Cocksucker.
Jak ukrad-, jak tylko sobie pożyczę tego lasera, pożyczę. Mam nadzieję, że mnie nikt nie będzie gonić, a jak tak, to muszę się posłużyć modyfikacją i już sobie ją odpalam. W razie czy...
Dick. I'm a fucking Marine.
No i patrzcie, klikłem sobie Never Wanted. Teraz mam Never Wanted, a tak jak widzieliście, e, Baluchiox dopiero do nas za chwilę wróci, bo go nie ma. A jak tak, to co wy na to, co wy na to widzowie, żeby trochę strollować Baluchioxa? Bo to by było spoko. Ten odcinek trochę będzie dłuższy, bo będzie trwać gdzieś tak z piętnaście minut. Z piętnaście minut.
Jestem już. Wita widzowie.
O, jest Baluchiox.
Witajcie, witajcie.
E, więc tak, widzowie, robimy sobie... E, robi... Okej, jesteśmy już po krótkim cięciu. Jesteśmy na tej tutaj już torze wyścigowym z Baluchioxem, prawda?
Tak.
I mamy sobie przez moje cheaty stuningowane Yosemite. Więc co ty na to, Baluchiox, żeby się ścignąć?
No ja chętnie.
Oh no! Mi przed chwilą rampa zniknęła. Dobra, to tak, to ja wy, wypuszczę flarę w niebo. Okej.
Mhm.
To ja wypuszczam flarę. Ogólnie jak wam się podobają takie wyścigi, to dajcie, na, e, dajcie tutaj tak z te dziesięć lajków. Czekajcie, jeszcze jedno muszę wypuścić. To, to po prostu będziemy się w normalny tryb Adversaza ścigać, jakieś stanty robić czy coś takiego, nie?
Mhm.
Dobra, więc wsiadamy do auta, grzejemy i... Czekajcie, gdzie to spadło? Nie wiem. Start! Bo spadło teraz.
Kurde, nie widziałem, że to spadło.
Dobra, zjeżdżamy tu, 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 zjeżdżamy. Ło, ło.
A krótki jest ten tor.
Ale to, ale to fajne jest do driftów, nie? Choć co ty na to, żeby...
A patrz tutaj.
Co ty na to, żeby tutaj sobie trochę na tych rampach poskakać?
No, dobry pomysł.
Ogólnie patrzcie, jakie to auto jest fajne. Takie Yosemite. Jak chcecie, to sobie trochę legalnie już uzbieram, nie na cheatach hajsu. To jak sobie uzbieram ten hajs normalnie, to sobie normalnie takie auto mogę stuningować. I Baluchiox też może, prawda?
Mhm.
I takie będziemy mieć takie... O właśnie! Jak zostawicie te dziesięć lajków, to następny filmik będzie też na cheatach prawdopodobnie. Ale będziemy jeździć może tymi autami tak po terenie. Co, co ty na to, Baluchiox?
No, spoko. Znaczy ja mam też takie jeszcze jedno auto po terenie.
Teraz patrz, Baluchiox! Wow! Wow! W ogóle wam jeszcze...
Ja,
Proszę, co Baluchiox mówisz?
ja, ja mam jeszcze takie za y, osiemset dol, dolców, takie, żeby sobie jeździć po górach.
Jak za osiemset dolców chyba, za osiemset dolców chciałeś powiedzieć.
No, powiedziałem osiemset.
osiemset tysięcy.
No.
Więc sobie trochę... O, to jest taka moja nowa modyfikacja. Może Baluchiox zaprezentuje ją na tobie. Wsia wsiadaj, y, mogę wsiąść do auta?
No.
Daj mi wsiąść, proszę bardzo. I teraz jedź, szybko jedź, szybko jedź. Bardzo szybko. I patrzcie teraz. Detal vehicles i wychodzę. To jest naprawdę ładne. Jak chcecie od jakiemuś graczowi uciec czy coś. Co ty na to, bo za niedługo Baluchiox skończy się odcinek. Co ty na to, żeby wsiadaliśmy do laserów?
No spoko, ja mogę wziąć swój z hangaru.
O, albo robimy tak, startujemy, startujesz tym takim samolotem, co ty masz i jak e, spadnę, to jest koniec odcinka. To idź po ten, e, to idź po to.
Okej.
Po ten samolot twój, okej?
No idę, idę.
A my za ten czas, widzowie, no mm, poczekamy sobie tak chwilkę na chillku. Ten odcinek nie wiem, ile będzie trwać, mam nadzieję, że nie za długo. Jak nie, to, to, to będzie lipka. Dobrze, więc co ty na to, żeby niestety już Baluchiox musimy teraz skończyć.
Już jedź na pas startowy. A dlaczego?
No już odcinek będzie materiał za długi. To żegnamy się już. W następnym odcinku będzie to z tym samolotem. To pożegnaj się, Baluchiox.
Pa.
Siemaneczko, subskrybujcie kanał i lajkujcie.